Nigdy nie byłam blisko z moim ojcem. Nie w sposób, w jaki powinny być córki. Ale nigdy nie sądziłam, że całkowicie mnie wymaże. Dorastając, mój ojciec, Rick, był typem mężczyzny, który traktował ojcostwo jak obowiązek, a nie przywilej. Zapewniał, oczywiście, płacił rachunki, upewniał się, że na stole jest jedzenie. Ale miłość, ciepło, przywiązanie to były rzeczy, o których czytałam tylko w książkach. Kiedy moi rodzice się rozwiedli, miałam trzynaście lat. Moja matka i ja staliśmy w drzwiach, patrząc, jak pakuje walizki, jakby wymeldowywał się z hotelu, a nie opuszczał rodzinę. Możesz mnie odwiedzić w każdej chwili, powiedział swobodnie, jakby to była sugestia, a nie obietnica. Ale nigdy mnie nie odwiedził. Telefony stały się rzadsze, a wymówki częstsze. Praca jest zajęta. Może w następny weekend. Nauczyłam się go nie oczekiwać. Powinnam była przyzwyczaić się do rozczarowania. Powinienem był wiedzieć lepiej. Ale nic nie przygotowało mnie na to, co wydarzyło się w dniu, w którym zalogowałam się na Facebooku. To było leniwe niedzielne popołudnie. Właśnie skończyłam sprzątać moje małe mieszkanie, na które tak ciężko pracowałam sama, bez jego pomocy. Wyciągnęłam się na kanapie, przewijając telefon, bezmyślnie lajkując zdjęcia znajomych, aż w końcu pojawiło się zdjęcie ślubne, jego zdjęcie ślubne. Rick, stojący obok kobiety, której nigdy nie poznałam, uśmiechający się, jakby właśnie wygrał na loterii. Jej suknia była elegancka w kolorze szampana, taka, która krzyczała drogo. Trzymała się go, jakby byli razem od zawsze, a tuż obok nich stało dwoje nastolatków. Podpis: Moja nowa rodzina, czuję się błogosławiona. Oddech uwiązł mi w gardle, moja nowa rodzina, mruknęłam. Może źle to przeczytałam. Ale nie, to było jasne jak słońce. Uroczystość, ślub, wydarzenie zmieniające życie, o którym nawet nie wiedziałam. Kliknąłem na album, dziesiątki zdjęć, ceremonia, przyjęcie, tort, przemówienia, tańce, wszyscy uśmiechnięci. Wszyscy oprócz mnie. Bo mnie tam nie było, nie byłam nawet zaproszona. Żołądek mi się skręcił, a palce ścisnęły telefon tak mocno, że pobielały mi kostki. Przewijałam w dół, teraz szybciej, jakby szukając jakiejś pomyłki, jakiegoś znaku, że to sobie wyobraziłam. Ale jedyną wiadomością, jaką znalazłem, była ta od dalekiego kuzyna. Gratulacje, wujku Rick. Jestem szczęśliwy z powodu ciebie i twojej pięknej rodziny. Piękna rodzina, jakbym nigdy nie istniał. Ogarnęła mnie ostra, zimna wściekłość. Zastąpił mnie. Powinienem był to przewidzieć. Kilka tygodni temu zadzwonił do mnie po raz pierwszy od miesięcy. Rozmowa była dziwna. Hej, dzieciaku, powiedział, używając pseudonimu, który już do mnie nie pasował. Chciałem ci tylko powiedzieć, że się żenię.
Nic wielkiego, tylko mała uroczystość. No wiesz, tylko my dwoje. Tylko we dwoje. Kropka. Przełknęłam ból i powiedziałam sobie, że to nic wielkiego. Może to był cichy ślub w sądzie. Może naprawdę było małe, nic wyszukanego. Ale to... To nie było małe. To było zaplanowane, zorganizowane i pełne ludzi. Ludzi, którzy się dla niego liczyli, ludzi, którzy nie byli mną. Zdrada uderzyła mnie jak cios w brzuch. Mój własny ojciec zorganizował wesele i celowo mnie wykluczył. Ale nie jej dzieci, nie jego nowych pasierbów. Nie, oni mieli miejsca w pierwszych rzędach. Dostały tort, śmiech i rodzinę. Poczułam łzy, ale nie pozwoliłam im popłynąć. Nie dla niego, już nie. Wzięłam chwiejny oddech, zmuszając się do myślenia. Co teraz? Mogłam to zignorować. Udawać, że tego nie widziałam. Udawać, że mnie to nie obchodzi. Ale obchodziło. Kropka. I jeśli myślał, że może mnie tak łatwo zastąpić, wymazać jak stare zdjęcie w zapomnianym albumie. Miał się przekonać, że nie tak łatwo mnie zapomnieć. Wpatrywałam się w ekran, serce mi waliło. Nie chodziło tylko o to, że się ożenił. Chodziło o to, że postanowił mnie wymazać. Był tylko jeden sposób, by dowiedzieć się dlaczego. Nacisnęłam przycisk połączenia. Linia zadzwoniła raz, potem dwa razy. Tessa? Jego głos był spokojny, swobodny, jakby nic się nie stało. Jakby nie odciął mnie od swojego życia i nie zastąpił inną osobą. Hej, tato, powiedziałam, utrzymując spokojny ton. Gratulacje. Nastąpiła pauza. Taka pauza, która mówiła mi, że nie spodziewał się, że się dowiem. Nie chciał, żebym wiedział. Dzięki, mały. Kydou to samo przezwisko, którego używał, gdy byłam mała. Kiedy wciąż myślałem, że jest tatą, który się troszczy. Widziałam zdjęcia. Kontynuowałem, pozwalając, by ciężar moich słów opadł. Wyglądało to na piękną ceremonię. Musiało być miło mieć tam całą rodzinę. Kolejna pauza, tym razem dłuższa. Tessa, myślałem, że powiedziałaś, że to tylko wasza dwójka. Wciąłem się, mój głos był teraz ostry. Tak mi powiedziałaś, prawda? Mały, tylko ty i ona. Było małe, powiedział szybko, niemal obronnie. Tylko kilku bliskich przyjaciół i jej dzieci. Jej dzieci, nie jego dzieci, nie ja. Więc jej dzieci tam były, świętowały z tobą. Ale twoja prawdziwa córka, twoja własna krew, nie. Wydychał głośno, znajomy dźwięk.
Dźwięk, który wydawał, gdy nie chciał się czymś zajmować. Tessa, posłuchaj, nie sądziłem, że będziesz chciała przyjść. Zamrugałam. Nie sądziłeś, że będę chciała przyjść, mój głos teraz drżał, nie ze smutku, ale z czystego niedowierzania. Od kiedy to ty decydujesz za mnie? To nie tak, mruknął. Po prostu nie chciałem, żeby było niezręcznie. Twoja matka i ja, nie waż się mieszać w to mamy. Warknęłam. Ona nie ma nic wspólnego z twoją decyzją, żeby mnie zostawić. To wszystko twoja wina. Cisza. Kropka. Niemal słyszałam, jak koła zębate obracają się w jego głowie, szukając wyjścia, sposobu na usprawiedliwienie tego, czego nie da się usprawiedliwić. Nie chciałem cię zranić, powiedział w końcu, jego głos stał się łagodniejszy. Po prostu ruszyłem naprzód, Tesso. Mam teraz nową rodzinę. Kropka. To były słowa, które potwierdziły wszystko, co już wiedziałam. Nie byłam już częścią jego życia. Racja, powiedziałam ze ściśniętym gardłem. Więc kiedy powiedziałeś na Facebooku, że mam nową rodzinę, miałeś to na myśli dosłownie. Nie ma mnie już na zdjęciu, prawda? Nie o to mi chodziło, nie, rozumiem, tato. Mój głos był teraz zimny, bez emocji. Zastąpiłeś mnie i w porządku. Ale nie oczekuj, że będę się zachowywać, jakby to się nie wydarzyło. Westchnął ponownie. Tessa, nie chcę się z tobą kłócić. Ja też nie powiedziałam kropka, ale chcę, żebyś zapamiętała tę chwilę, bo to ostatni raz, kiedy będziesz mogła udawać, że to, co zrobiłaś, było w porządku. Tessa, rozłączyłem się. Kropka. Ręce mi się trzęsły, ale po raz pierwszy od lat czułam się trzeźwo myśląca. Nie chodziło tylko o ślub. Nie chodziło nawet o to, że nie dostałam zaproszenia. Chodziło o lata zaniedbań, które w końcu go dopadły. Myślał, że po prostu to zaakceptuję, że pójdę dalej i odpuszczę, tak jak za każdym razem, gdy mnie rozczarował. Ale nie tym razem. Tym razem miał dokładnie poczuć, jak to jest być zamkniętym. Tym razem to ja miałam władzę i dokładnie wiedziałam, jaki będzie mój następny ruch. Nie byłam typem, który szuka zemsty, a przynajmniej nigdy tak nie myślałam. Ale kiedy siedziałem w swoim mieszkaniu, wpatrując się w zdjęcia ślubne, których nie byłem częścią, coś we mnie stwardniało. Nie chodziło tylko o pojedynczą zdradę. Chodziło o lata bycia traktowanym po macoszemu. Jakbym była niczym więcej niż luźnym końcem z jego poprzedniego życia. Miał się przekonać, że nie tak łatwo o mnie zapomnieć. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam pisać. Gratulacje z okazji ślubu, tato. Życzę tobie i twojej nowej rodzinie wszystkiego najlepszego na świecie. Ponieważ nie zostałam zaproszona, będę świętować z daleka.
Tak jak zawsze kazałeś mi to robić, gdy dorastałem. Mam nadzieję, że pasierbowie doceniają ojca, którego dostali, ponieważ ja nigdy takiego nie miałem. Dzięki. Nachyliłem się nad przyciskiem opublikuj. Moje serce przyspieszyło. Zwykle nie byłam tak odważna, tak konfrontacyjna. Ale coś w sposobie, w jaki wymazał mnie ze swojego życia, sprawiło, że poczułam, że nie mam już nic do stracenia. A potem post. W ciągu kilku sekund zaczęły napływać powiadomienia. Polubienia, komentarze, udostępnienia. Potem przyszły wiadomości. Niektóre pochodziły od członków rodziny, którzy nie mieli pojęcia, że nie zostałem zaproszony. Czekaj, nie było cię tam. Tessa, czy to dzieje się naprawdę? Dlaczego miałby to robić? Myślałam, że to tylko mała ceremonia. Sprawiał wrażenie, jakby nikogo tam nie było. Inni z jego rodziny próbowali to usprawiedliwić. Może to był wypadek. Może myślał, że będziesz zajęta. Nie rozgłaszaj rodzinnych dramatów w sieci. Nie wygląda to dobrze. A potem powiadomienie, na które czekałem. Rick skomentował twój post. Kliknęłam tak szybko, że prawie upuściłam telefon. Tessa, możemy porozmawiać? Proszę, zadzwoń. Wpatrywałam się w te słowa. Jeszcze kilka godzin temu byłam dla niego nikim. Teraz nagle stałam się na tyle ważna, by kontrolować szkody. Po raz pierwszy w życiu miałam jego pełną uwagę. Ale jeszcze nie skończyłam. Kliknęłam na jego stronę na Facebooku i ponownie przewinęłam zdjęcia ze ślubu. Uśmiechnięte twarze, idealny moment, rodzina, której nie byłam częścią. I wtedy to zobaczyłam, komentarz od jego szefa. Co za piękna rodzina, Rick, życzę tobie i twoim dzieciom wszystkiego najlepszego. Dzieci, liczba mnoga. Jego szef myślał, że jestem tego częścią, że jesteśmy szczęśliwą rodziną. To była ostatnia kropla. Odpowiedziałem bezpośrednio pod komentarzem. Właściwie nie zaproszono mnie na ślub. Rick zdecydował, że jego przybrane dzieci są ważniejsze niż jego prawdziwa córka. Pomyślałem, że powinieneś wiedzieć. Publiczna odpowiedź, wiadomość, której nie można było zignorować. Niemal słyszałam reakcję ojca, napięcie w jego szczęce. Sposób, w jaki pocierał skronie, próbując wymyślić, jak opanować bałagan, który zrobił. Ale tym razem nie dało się tego ukryć. Kilka minut później zadzwonił mój telefon. Tato, pozwoliłem mu zadzwonić raz, dwa, trzy razy. Potem poczta głosowa, a zaraz po niej S M S. Tessa, proszę, zadzwoń do mnie.
Musimy porozmawiać. Po raz pierwszy to on mnie gonił, a ja nie byłam gotowa, by mu to ułatwić. Odłożyłam telefon, czując coś, czego nie czułam od dawna. Moc. Mój tata spędził lata odsuwając mnie na bok, traktując mnie jak obowiązek, który mógł zignorować. Teraz miał się dowiedzieć, jak to jest być pominiętym. A ja jeszcze nie skończyłam. Mój telefon nie przestawał brzęczeć, es em esy, połączenia, poczta głosowa, wszystko od niego. Przez lata to ja czekałam, aż mnie zauważy, wyciągnie rękę, podejmie wysiłek. A teraz? Teraz to on desperacko próbował uzyskać odpowiedź. Pozwoliłam mu się w tym pogrążyć. Ale jeszcze nie skończyłam. Bo jeśli mój ojciec myślał, że może pogrzebać mnie w przeszłości, wymazać mnie jak stary błąd, to wkrótce miał się przekonać, że wciąż tu jestem. A ja miałam jeszcze jedną kartę do zagrania. Dwa dni później w końcu odebrałam jego telefon. Tessa westchnął z ulgą, jego głos był zdyszany, jakby się powstrzymywał. Musimy porozmawiać. Musimy. Powiedziałam bez ogródek. Ponieważ pomyślałam, że jesteś zbyt zajęty swoją nową rodziną, by się tym przejmować. Jęknął. Daj spokój, wiesz, że to nie fair. Sprawiedliwe, powiedziałam. To słowo prawie mnie rozśmieszyło. Jakby kiedykolwiek był wobec mnie sprawiedliwy. Oświeć mnie, tato. Co dokładnie jest nie fair? To, że nie zostałem zaproszony na twój ślub. Że nawet nie planowałeś mi powiedzieć, czy to, że dowiedziałem się o tym na Facebooku, jak jakiś daleki znajomy? Zawahał się. Słyszałam jego kroki po drugiej stronie. To nie było zamierzone, Tesso. Nie chciałem cię zranić. Wydałam z siebie ostry oddech. Więc wyjaśnij mi to, tato. Wyjaśnij mi, dlaczego nie byłam wystarczająco dobra, by tam być. A jej dzieci były w centrum uwagi. Milczał przez długi czas. Kiedy w końcu się odezwał, jego głos był zmęczony. Ponieważ nie chciałem mieć z tym do czynienia. Mój żołądek się skręcił. Nie chciał się tym zajmować. Z czym? Zapytałam, mój głos był niebezpiecznie spokojny. Wiedziałem, że to będzie skomplikowane, przyznał. Wiedziałem, że są uczucia. Historia. Pomyślałem, że może gdybym trzymał to na małą skalę, oddzielnie, nie musiałbym wszystkim żonglować. Nie musiałbym sprawiać, że ty i twoja macocha czułybyście się niekomfortowo. Niekomfortowo powtórzyłam. Więc wyjaśnijmy to sobie, powiedziałam, a mój głos drżał z wściekłości. Nie zaprosiłeś mnie, bo nie chciałeś, żeby było niezręcznie. Dla niej nie chodziło tylko o nią, Tessa. Więc o kogo chodziło? Bo na pewno nie o mnie. Cisza. To był moment, w którym wiedziałam.
Nie tylko o mnie zapomniał. Celowo postanowił mnie wykluczyć. Bo tak było łatwiej. Ponieważ było to wygodne. Ponieważ nie pasowałam do idealnego życia, które budował. Wow, odetchnęłam. Spodziewałam się kiepskiej wymówki. Ale tego. To jest żałosne. Tessa, proszę, nie. Chociaż raz mnie posłuchałaś. Chwyciłam telefon, moje kostki pobielały. Przez lata sprawiałaś, że czułam się nieważna. Jakbym była tylko przypomnieniem życia, o którym chciałeś zapomnieć. I wiesz co? W porządku. Chciałeś, żebym zniknęła z obrazu, gratulacje, spełniło się twoje życzenie. Ale nie waż się teraz do mnie dzwonić, udając, że ci zależy. Tessa, nie tego chcę. To jest dokładnie to, czego ty chcesz. Warknęłam. Nie spodziewałam się, że ludzie zobaczą, kim naprawdę jesteś. Odetchnął ciężko. Słyszałam ciężar w jego oddechu, frustrację. Nie był przyzwyczajony do tego, że się bronię. Nie wiem, jak to naprawić. Przyznał. Nie możesz. Cisza. Do widzenia, tato. Rozłączyłem się i tym razem mówiłem poważnie. Tej nocy dostałem kolejne powiadomienie. Rick usunął swoje zdjęcia ślubne. Uśmiechnąłem się. Za mało, za późno. Bez względu na to, jak bardzo starał się usunąć dowód, szkody zostały już wyrządzone. Po raz pierwszy w życiu poczułam się wolna. Koniec z czekaniem, aż zadzwoni. Koniec z nadzieją, że w końcu zobaczy we mnie swoją córkę. Koniec z udawaniem, że jego nieobecność nie bolała. Narysowałam linię na piasku i nie zamierzałam oglądać się za siebie. Ale życie ma zabawny sposób testowania determinacji. Kiedy już myślałam, że skończyłam z Rickiem, on wrócił. Zaczęło się od e-maila. Nie spodziewałam się tego. Po naszej ostatniej rozmowie założyłam, że zniknie. Barry i jego nowa rodzina będą udawać, że nigdy nie istniałam, tak jak zawsze to robił. Ale temat sprawił, że skręciło mi się w żołądku. Musimy porozmawiać. Zawahałam się, zanim otworzyłam wiadomość. Tessa, wiem, że jesteś zła i masz do tego pełne prawo. Ale nie chcę tego tak zostawić. To błąd i powinienem był postąpić inaczej. Możemy się spotkać. Chociaż raz? Tyle jestem ci winien. Tato, wpatrywałem się w te słowa, czekając.
Aż coś się we mnie zmieni. Jakaś część mnie zawsze pragnęła usłyszeć te słowa, usłyszeć, jak przyznaje, że się mylił, że powinien był traktować mnie lepiej. Ale teraz, gdy je miałam, nic nie znaczyły. Zamknęłam maila bez odpowiedzi. Nie miałam już nic do powiedzenia. Ostatni raz skontaktował się ze mną przez moją matkę. Byłam w trakcie składania prania, gdy zadzwonił mój telefon. Uśmiechnęłam się, gdy zobaczyłam jej imię. Cześć, mamo. Tessa, kochanie, muszę z tobą o czymś porozmawiać. Natychmiast wyłapałam wahanie w jej głosie. Co się stało? Westchnęła. Twój ojciec do mnie dzwonił. Zamarłem. I powiedziałem, już się przygotowując. Chcę się z tobą zobaczyć. Zamknęłam oczy, ściskając materiał w dłoniach. Mamo, nie. Tessa, posłuchaj. Nie powtórzyłam, tym razem bardziej stanowczo. Nie rozumiesz. On nie tylko zapomniał zaprosić mnie na swój ślub. Zdecydował się mnie pominąć. Wybierał to od lat. Zamilkła na chwilę. Wiem, kochanie. I nie winię cię za to. Co czujesz? Czekałem na jej tyłek. Ale myślę, że się boi. Zaśmiałem się gorzko. Przestraszony. Czego? Że mnie straci? Przecież już to zrobił. Tessa, ludzie nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, co mają, dopóki nie jest za późno. Może w końcu zaczyna to rozumieć. Słyszałam nadzieję w jej głosie. Tę samą nadzieję, którą ja nosiłam w sobie przez lata. Ale nie byłam już tą małą dziewczynką, czekającą przy oknie na pojawienie się ojca. Mamo, kocham cię, ale to nie jest twoja walka. Dokonał wyboru i teraz musi z tym żyć. Westchnęła. Rozumiem, kochanie. Po prostu nie chcę, żebyś żałował. Nie będę, powiedziałam. I tym razem mówiłem poważnie. Minął tydzień, potem dwa. Myślałam, że z nim skończyłam. I wtedy pojawił się przed moimi drzwiami. Właśnie wróciłam do domu z pracy, wyczerpana długim dniem, kiedy usłyszałam pukanie. Stanowcze, znajome. Mój żołądek skręcił się, gdy spojrzałam przez wizjer. Rick, zawahałam się. Mogłam go zignorować. Udawać, że nie ma mnie w domu. Ale coś we mnie, może ciekawość, a może resztki gniewu, sprawiły, że otworzyłam drzwi. Otworzyłam je z zimnym wyrazem twarzy. Czego chcesz? Wyglądał starzej niż pamiętałam.
Zmęczony, wyczerpany. Jego niegdyś pewna siebie postawa skurczyła się, jakby ją dźwigał. Nosił ją zbyt długo. Tessa, powiedział, zmuszając się do małego, niezdecydowanego uśmiechu. Mogę wejść. Wpatrywałam się w niego przez dłuższą chwilę. W końcu. Nie. Rick stał w moich drzwiach, wyglądając na mniejszego niż kiedykolwiek go widziałam. Ten sam człowiek, który kiedyś wydawał się tak nieosiągalny, tak odległy, teraz wyglądał jak człowiek, któremu skończyły się miejsca do ukrycia. Tessa, proszę, pozwól mi to wyjaśnić. Skrzyżowałam ręce. Nie zamierzałam mu tego ułatwiać. Co wyjaśnić? Zapytałam spokojnym głosem. Że nie chciałeś mnie na swoim ślubie. Że stworzyłeś zupełnie nową rodzinę i mnie z niej wykluczyłeś? Że liczyłam się tylko wtedy, gdy sprawiałam, że źle wyglądałeś? Odetchnął, pocierając dłonią twarz. Nie był przyzwyczajony do tej wersji mnie. Zasłużyłem na to. Przyznał. Wiem, że tak. Uniosłam brew. To była nowość. Więc dlaczego tu jesteś? Jego ramiona opadły, jakby w końcu zdał sobie sprawę, że nie ma scenariusza, który mógłby go z tego wyciągnąć. Ponieważ cię straciłem, powiedział po prostu. Kropka. Po raz pierwszy coś w jego głosie brzmiało autentycznie. Nie wiem, kiedy to się stało. Kontynuował, kręcąc głową. Może po rozwodzie, może wcześniej. Kropka. Gdzieś po drodze przekonałem siebie, że poradzisz sobie beze mnie, że mnie nie potrzebujesz. I pozwoliłem, by to przekonanie zamieniło się w wymówkę. Jego słowa powinny mieć znaczenie. Lata temu miałyby znaczenie. Kropka, ale teraz nie byłam pewna, czy cokolwiek zmieniły. Kropka. A ślub? Zapytałam. Czy to była tylko kolejna wymówka? Przełknął ciężko. Numer to był błąd. Duży. Powinienem był cię tam chcieć, Tessa. Powinienem był o ciebie walczyć. A ja tego nie zrobiłem. Kropka. Wiem, że nie mogę tego cofnąć, ale... Chciałem, żebyś wiedziała, że tego żałuję. Pozwoliłam jego słowom zawisnąć w powietrzu. Żałujesz? To było wszystko. Nie miłość. Nie chęć naprawienia wszystkiego. Tylko żal. A żal nie był wystarczający. Kropka. I co teraz? Zapytałam, obserwując go uważnie. Mówisz, że jesteś spokojny i co dalej? Mam ci wybaczyć? Udawać, że nic z tego nigdy się nie wydarzyło? Nie powiedział szybko. Kropka. Wiem, że na to nie zasługuję. Po prostu Zawahał się, szukając właściwych słów. Po prostu nie chcę, żeby ostatnią rzeczą między nami był gniew. Wpatrywałam się w niego. I po raz pierwszy nie poczułam złości. W ogóle nic nie czułam. Kropka, ponieważ już dawno opłakałam stratę ojca. On dopiero teraz zdał sobie sprawę z tego, co ja wiedziałem od lat. Byliśmy skończeni. Kropka, nie jestem zły, powiedziałem. Mój głos był spokojny. Już nie. Na jego twarzy pojawiła się ulga, ale jeszcze nie skończyłam. Ale nie jestem też zainteresowana naprawianiem tego. Jego ulga prysła. Tessa, daj spokój. Nie przerwałam. Kręcąc głową. Kropka, nie możesz odejść na lata, a potem zdecydować, że chcesz wrócić, kiedy będzie ci wygodnie. Tak nie działa rodzina. Tak nie działa miłość. Jego usta zacisnęły się w cienką linię, jakby chciał się kłócić. Ale co mógł powiedzieć, nie miał nic na swoją obronę. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy ze swoją nową rodziną, powiedziałam, wchodząc z powrotem do środka. Ale nie będę jej częścią. Otworzył usta, może by coś powiedzieć. Może błagać. Ale zamknęłam drzwi, zanim zdążył to zrobić. Kropka, i tak po prostu pozwoliłam mu odejść. To był ostatni raz, kiedy widziałem mojego ojca. Kropka, na początku wciąż próbował. Więcej maili, więcej telefonów, ale nie odbierałam. Nauczył mnie już, jak żyć bez niego. W końcu byłam gotowa, by iść naprzód. Bez niego. Bez jego żalu. Bez czekania na miłość, która nigdy nie miała nadejść. Ponieważ całe życie spędziłam na pogoni za ojcem, który nigdy mnie nie gonił. Skończyłam z ucieczką. Skończyłam z ucieczką.